Dzisiaj na pokładzie Zabezpiecz Auto ciekawy sprzęt BMW XM z 22 roku i w aucie tutaj zamontowaliśmy nasze zabezpieczenie CanLock. To jest urządzenie mniejsze od kluczyka, bardzo mały sprzęt. Tutaj mamy bryloczek do odblokowania zabezpieczenia. Na ten moment jest on wyłączony. Żeby bryloczek odblokował zabezpieczenie, wystarczy go mieć przy sobie. Nic więcej nie trzeba go nigdzie przytykać. Ja już pokazuję, jak działa samo zabezpieczenie. Odpalamy sobie auto. Autko nam odpaliło i w momencie próby zmiany biegu cały czas zostaje w pozycji parkingowej. Dodatkowo włącza się tutaj oryginalny klakson. Tak jak słychać, jest on sterowany cyfrowo, nie dopinamy się do kabla, do syrenki żadnymi kablami. Ja już sobie wprowadziłem kod, auto zostało odblokowane i biegi można poprawnie wrzucić. Jeżeli mamy przy sobie bryloczek bądź sparowaną aplikację, dzieje się to bardzo szybko, auto zostaje od razu odblokowane. Posiadamy również certyfikaty, homologację, także spełniamy wszystkie normy unijne. Jeśli chodzi o samo podpięcie urządzenia, też nie przycinamy żadnych kabli, także jest tutaj wszystko w pełni bezpieczne dla nowych aut. Pozdrawiam!